Cześć, siemano, witam Was na kanale Rybnięci. Kolejna wędkarska wyprawa. Tym razem możecie już zobaczyć, że na grubo. Mamy dzisiaj, jeśli się nie mylę, 11 października. Jest sobota. Postanowiłem z Rafałem i z Tomkiem wyskoczyć na dwie noce, jako że w poniedziałek mam do pracy dopiero na 14. Zostaję do poniedziałku, koło 9-10 będę się zwijał. No i co? Jesień już za pasem, woda coraz zimniejsza, także uznaliśmy, że nastawimy się na większego karpiszona. Wiemy, że jesień to dobra pora na te ryby, na te wielkie, grube karpie. No i co? Ja jestem w trakcie rozkładania się. Pogoda nie zachęca, bo pada deszcz, ale akurat znalazłem okno pogodowe, także rozwijam namiot, wrzucam graty, czekam na chłopaków i zobaczymy, co z tego będzie. Od razu mówię, jeśli film Wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, zostawcie subskrypcję. Jest nowa opcja podbicia filmu, także jak ktoś może, podbijcie go. No i co? My zaczynamy. Mam nadzieję, że zobaczycie jakieś ryby. Dobra, powoli zaczynam mieć wszystko ogarnięte. Namiot rozłożony, graty wrzucone elegancko, bo znalazłem to okno, nie padało. Teraz zbierają się chmury, ale jest spoko. Tutaj zaraz rozłożę sobie parasol. Będę miał bazę z wodą. Postawię tutaj krzesło i będę odpoczywał z chłopakami. Najważniejsze przygotować zestawy, mieszankę jakąś na wieczór. Też się jakoś z tym nie śpieszę. Chcę wywieźć do 2 godzin i czekać na tego konkretnego kabana. Dobra, odpalamy pierwszą wywózkę. Tu Wam tylko pokażę, co ląduje do burty. A tak, łódka przygotowana. Tutaj zobaczcie, miks kulek takich 14-16 mm plus orzech tygrysi zalany miksturą. Nie będę Nie będę tutaj zbyt grubo sypał. Gruba frakcja, ale ilościowo niedużo. Takie punktowe nęcenie, ale dosyć gruba frakcja, tak jak wspominałem. Tak sobie to wymyśliłem i zobaczymy, co z tego będzie. No i co? Jedziemy. Kuleczka, taki wafters 20 mm. No i walczymy. Weź go, Rafał, podbierz.
No spokojnie.
Nie, kaper, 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 kaper.
Piękny, no wcale taki mały.
Fajny karpik.
Dzisiaj taki silny.
Bajka, kuźwa.
Piękny. Ładny.
Fajny karpik.
Wcale nie mały.
Pięknie.
Ładny kaper.
O, ładny.
Podziwiaj się, ty.
Ale karpik, ale ładny. Kurde. Ale poszedł. Oj, oj, oj.
O kurde.
Daleko, bo to jest 100 metrów.
Jeszcze tam pod same te, nie?
Ja, to pod samymi drzewami.
Daleko, no. Ładne branie. O, fajna ryba.
No.
A to już będzie gdzieś tu w tej zatoce, to spoko.
Już rękę czuję.
No.
Piękny golas.
Do góry?
Ja już jadę tam. Już jadę. Ło!
Jaki ładny.
Golasek.
Piękny, ja.
Tomek, jadymy. Jest, kurde.
Co?
Nie, ja uderzyłem, wiesz?
Nie!
Druga. Ja, jedzie.
Jedzie, jedzie. Nie wierzę.
Druga ryba.
Wypuszczaliśmy rybę. No i co? I sa druga przyszła. Serio jest ryba?
Nie duża, ale jest.
Ale jaja. Tak, my tu wypuszczamy karpia. O, tu taki leszcz, kurde.
Piękny. No, z 60 będzie.
60 plus, nawet nie mierzymy go chyba, ale... Bo my nie po leszcze, ale warto zrobić fotę. No piękny, piękny.
Piękny.
Co się tu dzieje? To nie jest komercja. PZW Katowice to mogła być wasza reklama. <laughs> No i co? Jest karp, godzina 5 rano. Niestety nie taki jak u chłopaków wczoraj, no ale typowa zarybieniówka. O, już wam go pokazuję. Nie ma za bardzo co, no ale jest taka rybka niewielka. No ale dobra, branie było. Wypuszczamy go do wody, no i wywózka. Może uda się złowić coś większego. Nawet go nie ważymy, myślę, że z 1,5-2 kilo. Niewielka ryba. No i witam Was z samego rana. Drugi dzień zasiadki. No i co, jak sami widzieliście, coś udało się połowić. Tomek złowił fajnego karpia, Rafał złowił naprawdę sporego 12-kilowego golasa. Później był jeszcze leszcz. U mnie był spokój do 4 rano. Później złowiłem tego niewielkiego karpia zarybieniowego, ale zawsze jest ryba zaliczona. No nic. Wstajemy, robimy jakąś kawę i czekamy na kolejne brania. Oby jakieś w ogóle były, ale po pierwszej nocy jesteśmy naprawdę dobrze nastawieni i zadowoleni.
No i tak w dzień nic się nie dzieje, także za dużo nagrywek nie ma. Wędki już wywiezione, podobnie jak wczoraj. No brania zaczęły się po 19, także liczymy, że znowu się tak zacznie. Mamy nadzieję. No co, dzisiaj mecz Polski, także załączymy sobie meczyk. Będziemy siedzieć, odpoczywać. Jutro poniedziałek, także jutro rano zawijam do domu, muszę iść do pracy. No ale zobaczcie, piękna jesienna zasiadka. No mi się wielkiej ryby na razie nie udało złowić. Złowiłem tylko zarybieniówkę, ale chłopaki złowili naprawdę fajne ryby. Ósemka, dwunastka, duży leszcz. Jeszcze była jedna spina. Także zasiadka jak najbardziej na plus. Oczywiście jeszcze walczymy. No i zobaczymy, co się wydarzy. Tak, zobaczcie, wędki wywiezione. Mamy już wieczór niedzielny. Także ludzie tak naprawdę się pozwijali. Wydaje mi się, że na drugim brzegu już nikogo nie ma, chociaż było całkiem sporo ludzi. No ale wiadomo, w poniedziałek większość ludzi pracuje. Wszyscy się pozwijali, także mamy, można powiedzieć, całą wodę dla siebie. Jeszcze myślę, czy to przewozić, ale chyba nie ma sensu. Jeśli nic nie wydarzy się tak do 11-12 w nocy, to wtedy może jeszcze jedna wywózka. No i czekamy na tego jesiennego wielkiego konia, chociaż Rafał już złowił swoją życiówkę, dwunastkę. Rafałowi głównie tylko właśnie na PZW, także po komercjach nie jeździł, gdzie jest łatwiej o tą większą rybę. To i tak szacun, że udało mu się wczoraj złowić naprawdę piękna ryba. Także super. Cieszy. Zasiadka na plus. Jeszcze taka pogoda. Miało padać. No a jak widzicie, jest pięknie. No i tak witam Was w ten piękny poniedziałkowy poranek. Jest godzina 7. Piękny wschód słońca. No ale ja już muszę się pakować, jak wspominałem, za niedługo do pracy, także działam.
No i tak, dwudniowa zasiadka na wodzie PZW dobiegła końca. No niestety tej drugiej nocy szału nie było. Rano udało się wyciągnąć karpia, którego widzieliście. Taki, nie ważyliśmy go, około 5 kilo. No pierwsza noc była udana, no ja niestety tylko zarybieniówka, ale chłopaki złowili fajne ryby, fajny leszcz. Tak jak widzieliście, pogoda nawet dopisała, dopiero dzisiaj w nocy coś popadało. Ja jestem zadowolony, odpoczęliśmy, fajna atmosfera, także jest ok. Mam nadzieję, że krótki, bo krótki, ale film Wam się podobał. No i co? Zapraszam na następne filmy. Trzymajcie się, na razie.